Rozbijanie mięśnia podgrzebieniowego piłeczką. Ja tutaj wykorzystam sobie twardą piłkę do tenisa, ale do tego ćwiczenia również sprawdza się bardzo dobrze taka twarda piłka do lacrossa. I teraz tak, piłeczkę przykładam do ściany, staram się do niej dokleić łopatką pod jej grzebieniem, właśnie tam, gdzie mam brzusiec mięśnia podgrzebieniowego. W tym e, mięśniu często tworzą się punkty spustowe, które mogą dawać takie rzutowanie bólu na przykład do przodu barku. Jeżeli coś takiego czujecie, to wystarczy już taką pozycję utrzymać na tym punkcie i poczekać, aż te objawy miną. Bądź druga opcja, mogę popracować sobie poprzez wprowadzenie rotacji zewnętrznej, wewnętrznej i wtedy robimy sobie taki automasaż właśnie tego mięśnia podgrzebieniowego. Czy to będzie forma przytrzymania, czy takiej aktywniejszej pracy, można również takie wznosy ramienia wprowadzać, to proponuję, aby to trwało od minuty do dwóch w rozgrzewce, w fazie mobilizacji, ruchu, rotacji wewnętrznej w stawie ramiennym.